Jak powiadają muzułmanie, Lach dał tylko jeden Koran. Podobno ich Koran nigdy nie został zmieniony, ponieważ słowo Lacha nie może być zmienione. No tak, podobno Lach to ten sam Bóg, co ten Bóg biblijny, a oni uważają, że Biblia jest skorumpowana. Więc jak to możliwe, że słowo Lacha raz może być zmienione, a drugi raz nie? Muzułmanie wierzą, że Koran został ustnie objawiony Muhammedowi przez anioła Dżibrila przez okres około dwudziestu trzech lat, począwszy od miesiąca Ramadanu, czyli muzułmańskiego miesiąca postu. Jak widzimy, Muhammed pościł przed islamem, ponieważ był on poganinem, a Arabowie czcili bożka księżycowego i nic w tym temacie się nie zmieniło. Ramadan dalej jest obchodzony. A muzułmanie jedli tylko w nocy, ponieważ bali się bożka księżycowego. W każdym razie Muhammed dostał objawienia, kiedy on miał czterdzieści lat, a czterdzieści jest to biblijna liczba próby, więc w wieku czterdziestu lat prawdziwy Bóg zrobił próbę Muhammedowi. No i wybrał on Lacha. Koran został w całości spisany dopiero po śmierci Muhammeda, czyli ten Koran nawet nie był przez niego spisany, on nie otrzymał go od Lacha. Ludzie w jego czasach po prostu recytowali Koran, więc jakie jest prawdopodobieństwo, że jest to Słowo Boże, skoro ludzie to po prostu recytowali, no to mogli się pomylić, skoro Koran został w ogóle spisany po jego śmierci. A skoro teraz są dwadzieścia sześć wersji Koranu, jest to logiczne, że jest to ściema. I te dwadzieścia sześć wersji Koranu jest po prostu pod kontrolę każdego kraju z osobna, bo są tam inni ludzie, inne standardy życiowe i po prostu jest to pod kontrolę, żeby ci ludzie się mogli słuchać dobrze. Czyli tak, Muhammed zmarł w sześćset trzydziestym drugim roku, kiedy Imperium Islamskie zaczęło się rozrastać i na różnych obszarach słyszano różne recytacje Koranu, bo został on wtedy skompletowany i było to od roku sześćset czterdziestego czwartego do roku sześćset pięćdziesiątego szóstego pod kierunkiem Utmana bin Affana. Czyli jest to dwadzieścia cztery lata po śmierci Muhammeda. No ale co tu się dziwić, jak ten Muhammed al-Bukhari, który żył dwieście pięćdziesiąt lat po Muhammedzie, islamskim proroku, skolekcjonował ich stuprocentowe autentyczne hadisy. To możliwe, że facet, który żył około dwieście pięćdziesiąt lat po islamskim proroku Muhammedzie, mógł skolekcjonować dla muzułmanów, sunnitów, czyli osiemdziesiąt procent muzułmanów to jest, autentyczne hadisy. Jakim cudem te hadisy mogą być autentyczne? W jaki sposób potwierdzić ich autentyczność, skoro Muhammed nie żył już od dwustu pięćdziesięciu lat? Także tak właśnie autentycznie jest Koran.